Halo, halo, cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Dzisiaj zakupimy sobie karnet bojowy w Brawl Stars. Tak, po tylu przerwach konwersacyjnych, po tylu godzinach czekania udało się. Nie wiem, Supercell czy ma serwer z plastiku, ale w końcu Supercell to naprawił, więc dziękujemy Supercell za tą aktualizację. Dobra, więc co my tu mamy? Na początku sobie odbierzemy żetony, które oczywiście idą do karnetu. 75 potrzebuję, ale nawet jeszcze nie zakupiłem tego premium. Najpierw wchodzimy w sklep, tu już jak widzicie odebrałem. Król Barbarian Bull. Fajny skin, pewnie nawiązuje do Clash of Clans, mi się tak wydaje. Więc co? Okej. Teraz przyszedł ten moment, żeby zakupić karnet zadymiarski. Oczywiście klikamy aktywuj. O jeden gem nam zniżyli, nie wiem czemu, ale zostanie mi aż jeden gem. I mamy karnet zadymiarski. Zobaczmy, co z niego dropnie. Najpierw sobie otworzymy Big Boxa. Oczywiście już nie lecą gemy ze skrzynek. Pierwsza skrzynia, 43 monety, 11 punktów do Rosy, 11 punktów do Maxa i 50 do Bo. Teraz Mega Box, słuchajcie, Mega Box. Zobaczmy, co dropnie. Oczywiście na 30, jak zakupicie karnet na 30 poziomie, macie Gale'a. Możecie też go wydropić ze skrzynek, ale w pierwszym sezonie jest taka sama szansa jak na legendę. Dobra, Mega Box. Zobaczmy. 3, 4. Ach, piątka, niestety. 8 punktów do Bo, 20 do B, 28 do Carla, 42 do Dynamike'a, 55 do Piper. Dobra, i jak widzicie, brakuje nam 15 żetonów, aby wbić po prostu następny poziom. Na następnym poziomie będzie skrzynka zadymiarza, potem będą dwa big boxy, 10 gemów i w sumie kończy się na 60 dopiero poziomie ten karnet. No więc co? Aha, jak mamy questa powiązane z zadymiarzem, to mamy obok taką ikonkę ogólnie. Dobra, możemy jeszcze kupić sobie do Bulla Gwiezdną Moc, ale nie. To raczej nie. No i co? Zapraszam Was do klanu. 4 wolne miejsca, dobijajcie. Zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę. Widzimy się już na arenie, ale zanim zobaczymy sobie quest. Nie mam misji na 500, nie wiem czemu, że tak mi wylosowało. I na przykład za 100 pokonaj 12 przeciwników z Rose, albo pokonaj 12 przeciwników z Siempita, więc sobie weźmiemy Rose, zobaczymy, jak nam wyjdzie i biorę sobie solo.
Okej, słuchajcie, jesteśmy już na arenie. Mam nadzieję, że dzisiaj tak z drugi poziom karnetu już dobijemy. Mam nadzieję, że w ogóle dobiję Gale'a. Naprawdę bardzo się cieszę tą aktualizacją. Mam nadzieję, że nie będzie lagów i że Supercell w końcu to naprawi te lagi. Okej, dobra. Musimy zabić tam chyba 12 przeciwników, jak się nie mylę. 12 przeciwników, poczekajcie. 12 przeciwników. To jest klęska czy urodzaj, dobra. Zabijmy tą Shelly. W ogóle jak przegrałem pasie, jest nowe zakończenie gry. Jesteśmy już na arenie, słuchajcie. Poprzednia gra to była jakaś porażka, postaram się w końcu dobrą grę. 3 żetony potrzebujemy do kolejnego stopnia karnetu, słuchajcie. Więc w sumie bardzo mało. Ja spróbuję tu kogoś zabić, bo 12 przeciwników trzeba zabić, jak wiecie. W tym tu oto challenge'u. Nadal są lagi. Niestety. No przecież ja go zabiłem, halo. Już powinienem mieć zaliczone. A, Piper go zabiła. Nie! Patrzcie, jakie lagi. Nadal Supercell niestety tego nie zaktualizował. Słuchajcie, przynajmniej mamy kolejny stopień. O, tutaj nam się taka rączka pokazuje, żeby odebrać nagrodę możemy. No i co? To jest oczywiście darmowa skrzynia z darmowego karnetu. I pewnie openingi będzie się robić, że będzie się zbierać skrzynki, na przykład na tą nową postać w czerwcu i je po prostu zostawiać na następny sezon, bo w następnym sezonie będzie się dało odebrać skrzynki też, co zostawiłeś w tym sezonie. Okej, stuknij, stuknij. Niestety nic, ale w następnym już jest Big Box z normalnego karnetu i Big Box z płatnego, czyli tak naprawdę dwa Big Boxy do otworzenia. Na 10. stopniu już jest kolejne dwa megaboxy, więc naprawdę bardzo się cieszę z tego update'u. Dobra, mam taki quest, żeby zadać 12 tysięcy obrażeń Rickiem. To jest o wiele lepsze niż kogoś zabić. Bo ktoś może ci zabrać killa. Taka prawda w sumie. Więc co? Lecimy tam. Ogólnie bardzo dziękuję wam za bardzo dużo łapek w górę, bo aż 21 pod ostatnim filmem. Dzisiaj próg to jest 15. 15 łapek w górę. Bardzo was proszę, żebyście zostawili. Przede wszystkim udostępnijcie ten film, bo może ludzie szukają takiego kontentu fajnego, właśnie znajomi. Dobra, ciekawe, czy to mi się będzie naliczać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale musimy chociaż jedno obrażenie zadać. Niestety ja nie umiem.
Mamy takie coś w lewym górnym rogu fajnego. Zawsze na koniec gry nam się nalicza. To jest naprawdę fajna rzecz, ale tak sfailowałem znowu, że szkoda gadać. Jesteśmy już na arenie. Jesteśmy już na arenie, ale mamy takie coś na środku, co jest wykrzyknikiem Wi-Fi. Chyba jeszcze niestety Supercell nie naprawił tego update'u, widzicie, co się dzieje. No, ja nawet się jeszcze nie mogę ruszyć. Jeszcze Supercell tego nie dopracował. Nadal są zbugowane serwery. Ta Penny rozwaliła i pewnie uciekła, dlatego że miała lagi. Nie wiem, ciekawe, czy każdy ma teraz lagi. Ja praktycznie nic nie mogę robić niestety. No i niestety Penny mnie zabiła. Nie wiem, czy to wina mojego netu, czy Supercell nadal nie dopracował update'u, ale widzicie, no giga update, giga update. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na kolejnej arenie. Jesteśmy na kolejnej arenie. Mam nadzieję, że nie przegram, ale już nie chciało mi się wczytać gra chyba przez 20 minut. Więc, no, wiecie, o co chodzi. Ale naprawdę fajny update, tylko w tym... Słuchajcie, ja naprawdę nie wiem. W poprzednim odcinku failowałem, teraz failuję. Skupmy się na grze. Najlepiej to skupmy się na grze, słuchajcie. Dobra, w ogóle jest to trochę zmniejszony ekran wybierania trybu. Zaraz wam to zresztą też pokażę. Kurde, szkoda, że nie byłem Rickiem. Teraz wziąłem Colta, bo po prostu Colt jest dobry na tą mapę. Szkoda, że mi nie dali questa z Coltem. Rickiem się tak trudno gra według mnie na tej mapie. Okej, zabiliśmy w końcu, zabiliśmy. To może być win? W sumie i chyba jak będzie to win, mamy kolejny poziom w słuchajcie karnetu. Może do trzeciego dzisiaj już się uda zdobić. Zobaczymy, zobaczymy. Fajnie, gdybyście dobili na Discorda, link w opisie. Dobra, i zostawcie łapkę w górę przede wszystkim. To naprawdę fajnie by było, gdybyście zostawili, bo polepsza zasięgi. Nie no, Colt jest... Czemu mi nie dali questa z Coltem? Supercell, dajcie mi następnym razem questa z Coltem. Nie! Uuu, no niestety, drugie. Ajajaj, dobra, ale całkiem niezła gierka. Widzimy się na następnej arenie. Może nie do końca na następnej arenie, tylko na następnym poziomie karnetu zadymiarskiego. Słuchajcie, teraz aż potrzeba 100 żetonów, aby wbić następny poziom. 10 gemów. Postaramy się dzisiaj wbić trzeci poziom karnetu. Najpierw otwieram sobie darmową skrzynkę z darmowego karnetu Big Boxa. Mamy dwa Big Boxy do otworzenia aż. No i zobaczmy, to jest trzeci Big Box, który otwieram dzisiaj. I 43 monety, znowu 43 monety. 12 punktów do Tika, 36 do Colta. Aha, tylko dwa przedmioty były niestety. Okej, teraz z karnetu premium sobie otwórzmy. Karnet premium, dobra. Okej. 3. 27 monet. 10 punktów do Rose.
Prawy dolny róg. Czy to będzie postać? Czy to będzie Star Power do Bulla? Tego to się nie spodziewałem, naprawdę. Tara. Potrójny atak kartami. Tarota przebija wrogów na wylot. Super atak Tary to czarna otchłań, która wciąga najbliżej położonych wrogów, zadając im obrażenia. Dobra. Czyli mamy Tarę. No dobra, zagrajmy sobie jedną gierkę. Chociaż chciałem ten quest Rickiem wykonać, no ale mniejsza z tym. Dobra, widzimy się na następnej arenie. Okej. Spróbujmy tą Tarą. Znowu mi się nie chciała wczytać przez 5 minut gierka. Naprawdę, Supercell, naprawcie to, błagam. Wiem, że to jest giga aktualizacja, ale chcę grać bez lagów. Dobra, kurde, zablokowali nas. No nie, no dlaczego we dwóch idziecie na nas? No oczywiście. No oczywiście, Supercell. W ogóle wydropiłem Tarę, a jest sezon Bazar Tary. Czy to ma jakieś znaczenie? Czy każdy, kto nie ma Tary i otworzy tego Big Boxa, co ja, wydropi Tarę? Tego się dowiemy. No nie, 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 nie. Dobra, słuchajcie, naprawdę nie wiem, dlaczego są takie lagi. Wywaliło mi gra znowu. Spróbujmy jeszcze raz. Jesteśmy już na arenie, znowu nas zamknęli. No, no Supercell, no. Tara ma świetny ult, naprawdę. Tara ma świetny ult. Tara to jest najlepszy zadymiarz. Gram Tarą podczas bazaru Tary. Może to jest związane, nie wiem. Nie no, Tara jest taka słaba na tą mapę, że naprawdę się nie opłaca nią grać. Widzimy się na już ostatniej arenie. Dobra, na ostatnią arenę postanowiłem sobie wziąć Rico. Zobaczymy, jak wyjdzie. Zobaczymy, czy będziemy mieć 10 gemów, bo na następnym stopniu, chyba już trzecim, będziemy mieli 10 gemów. Okej. Lecimy, rozwalamy te skrzyneczki. Zobaczymy naprawdę, jak to wyjdzie. Naprawdę nie wiem, jak wyjdzie ta gierka. Okej. 5 zadymiarzy zostało, 4 już zadymiarzy zostało. Spróbujemy to wygrać. Spróbujmy to wygrać. Zobaczymy. Okej, chyba tego raczej nie wygramy. Wiecie co? Spróbuję jeszcze jedną arenkę. Dobra, słuchajcie, teraz już na serio. Ostatnia gra, już naprawdę, już więcej gier nie będzie. Bo i tak dużo już gier zagraliśmy. Okej, ja tam na razie nie wchodzę, bo nie chcę zginąć już na początek. Okej, zadaliśmy trochę obrażeń, aż chyba milion obrażeń trzeba zadać.
Nie wiem, ale chyba źle. Jak milion obrażeń trzeba zadać, to ja nie wiem, kiedy to zrobię. 250 żetonów, więc w tej chwili 2,5 poziomu karnetu aż. Na przykład za 500 bym dostał 5 poziomów karnetu od razu, nie? To zobaczymy, czy Gale'a, no na pewno Gale'a zdobędę, bo mam całkiem, słuchajcie, dużo czasu, okej. Remodel do Pam jest naprawdę fajny, podoba mi się w sumie. No i co? Spróbujmy zabić tego Broka. O, trochę mu HP zabraliśmy. Za każde HP do tego questa się liczy, według mnie. Każde zdobyte HP. Dobra, tutaj ten Brock nie będzie chciał nam odpuścić, słuchajcie. Po prostu nas będzie, mi się wydaje, że blokował. Okej. Kolejne HP zabrane. No i co? No i coraz więcej tego HP potrzebujemy, bo te questy są naprawdę według mnie ciekawe, ale nie są za łatwe. Nie są jednak za łatwe te questy. Są dosyć średnie albo trudne. Dobra, niestety zginęliśmy, więc widzimy się w lobby. Dobra, słuchajcie, to jest chyba trzeci poziom karnetu. 10 gem. Mamy 10 gemów, więc odbieramy. Kolejna już jest niestety za 150, więc w sumie całkiem sporo. Zobaczymy, czy mi się go uda dobić ten poziom. Odbieramy 10 gemów. Więc co, ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, wbijcie na Discord, zasubskrybujcie ten kanał. Taki w prawym górnym rogu macie przycisk do klanu, wbijcie i udostępnijcie ten film. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!